Rezi, jeden z największych polskich youtuberów, zarzucił Atorowi, że ten wpisuje sobie jego nick w tytule filmu, żeby nabić sobie wyświetlenia. Później na grupie hajsowników Gimpera ktoś opublikował zdjęcie, gdzie było pokazane, jak Ator manipuluje tagami, wrzucając tam słowa nie mające nic wspólnego z tematem filmu. I właśnie to zapoczątkowało ogromną falę na osobę Atora. Ludzie zaczęli mu wyciągać inne brudy, zaczęto rozpowszechniać nawet fałszywe informacje na temat tego, że Ator nie ma żadnych studiów.
Nie ja taguję filmy. Słuchajcie, tagi i opis robi inny człowiek. Teraz mam nowego człowieka. Dzięki temu, że ja wrzuciłem tag kabaret neonówka, nie ja taguję filmy. Dzięki temu, że ja wrzuciłem tag, temu, że ja wrzuciłem tag, że ja wrzuciłem tag.
Jednak tagi były tylko pretekstem do wyrzucenia na wierzch innych grzechów Atora, zaniżanie poziomu merytorycznego swojego kanału, wrzucanie kontrowersyjnych filmików tylko dla wyświetleń, spamowanie reflinkami czy stosowanie innych metod manipulacji tylko dla wyświetleń. Tutaj podstawię film Nitra, ponad godzinny, jednak wyczerpał on temat i z własnej autopsji wymienił wszystkie grzechy Atora.
Żeby mi złożyli jakiegoś fajnego, porządnego laptopa. I on mówi, słuchaj, ty się nie martw, tak? Ty się nie martw, tobie i samu załatwię laptopa, już piszę do firmy, bardzo fajnie. Dobra, to był grudzień, początek stycznia. Nie, spokojnie, wszystko jest załatwione, czekam na odpowiedź, okej. I słuchaj, bo ten laptop, nie, bo teraz się IM zbliża i on mówi, no już mi odpisali, nie, tam 2-3 tygodnie max, bo to gdzieś tam z Hongkongu, coś tam ten. No dobra, no z Hongkongu, no to czekamy z Hongkongu. Dzisiaj jest 4 maja, nie doczekałem się.